Z Amsterdam Areny, na której na co dzień gra Ajax, kłaniają się Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj gra reprezentacja Holandii przeciwko Irlandczykom. Stadion Amsterdam Arena przeszedł na początku dwa tysiące piętnastego roku drobną modernizację.
Trybuny zbliżono do boiska, dzięki czemu pojemność widowni wzrosła o prawie trzysta miejsc.
Zapraszamy na mecz, na który z niecierpliwością czekają zarówno kibice obu reprezentacji, arbitrzy i sami zawodnicy.
To niezapomniane przeżycie dla każdego zawodnika.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Trener zdecydował się na ustawienie cztery trzy trzy z bocznymi napastnikami w roli klasycznych skrzydłowych.
I jest to wariant dający trochę więcej przestrzeni w strefie ofensywnej, gdzie przed bramką operuje głównie środkowy napastnik, wspomagany przez przesuwających się do przodu pomocników.
A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zespół zagra w ofensywnym wariancie systemu cztery pięć jeden.
A jego ofensywność polega na tym, że dwójka pomocników, oprócz realizacji zadań w środku pola, wspiera jedynego napastnika, tworząc z nim w zasadzie jedną linię. Nie oznacza to jednak zaniedbania zadań defensywnych.
Zaczynają, liczymy na wspaniałe widowisko. Strootman, Wijnaldum, Karsdorp, Blind, Jansen. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Niestety stracił piłkę. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Willen. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Karsdorp. Jansen. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. No, może być groźnie. Spójrzmy dośrodkowanie. Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Shane Long. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Jest okazja! Ależ wspaniale! No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Tym razem winowajca nie uniknie kary. W takiej sytuacji nie może być mowy o pobłażaniu.
Końcówka meczu stanowczo należy do sędziego w pozytywnym znaczeniu.
Dobry przechwyt obrońców. Jansen. Klaassen. No, z tego miejsca można strzelać. Jansen! Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie. Spójrzmy na to z innego kąta. I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Willen. Stracili piłkę. Wijnaldum. Przeciwnicy przejmują piłkę. Dobra piłka. Jest szansa. Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Będzie strzelał? Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. I będą mieli rzut rożny. Shane Long! Szkoda, niecelny ten strzał.
Ale główkował naprawdę nieźle.
Strootman. Wijnaldum. Piłka wędruje jak... Może uderzać na bramkę. Świetnie interweniuje. No to było ostre wejście. No bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Wijnaldum. Robi się niebezpiecznie. Seria pięknych podań. Z tej pozycji może uderzyć. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
Nie dał najmniejszych szans bramkarzowi. Uderzył tuż pod poprzeczkę.
Cudowny strzał. Piłka minęła bezradnego bramkarza i wpadła tuż pod poprzeczką.
Fantastyczny strzał, choć wydaje mi się, że nieco przypadkowy.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Willen. Hulahan. Blisko już do bramki. Blind. Jansen. Chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia? Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Wijnaldum. Strootman. Dobra pozycja do oddania strzału. No, nie mogą się przebić. dwa do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Już za chwilę na Amsterdam Arena rozpocznie się druga połowa spotkania. Zapraszamy. Blisko pole karne, może strzelać. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wre... Willen! Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był na razie jego bardzo dobry występ, świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Wijnaldum. Hulahan. Jest zawodnik na czystej pozycji. Hulahan! No niecelny strzał. Widać, że jest załamany.
No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Sędzia się nie zawahał, pokazuje na jedenasty metr od bramki rzut karny. Żółta kartka za to zagranie i oczywiście rzut karny.
Zasłużona, to było bardzo niesportowe zachowanie. Nie chcemy oglądać takich wejść.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Ale znakomity gol! Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
Nie wiem, czy losy tego spotkania nie zostały już przesądzone. Jest trzy zero. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Blisko pole karne. Stracili, ale odzyskali piłkę. Może stąd strzelać! Świetny drybling, imponujący slalom między obrońcami, ale co z tego, skoro spudłował?
Pokazał niesamowitą technikę, ale zabrakło mu zimnej krwi do wykończenia akcji.
Czekają nas zmiany, ciekawe jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Jest okazja do strzału! Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Już blisko pola karnego. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Piłka wyszła na aut. Szykuje nam się zmiana. McGeady. Świetna interwencja w niebezpiecznej sytuacji.
Jansen. No, może być groźnie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jeszcze. No, będzie gol! Znakomicie bramkarz. I będziemy mieli rzut rożny. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
No, wypiąstkował w pole. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Znalazł się na czystej pozycji. Strzela! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Ależ ma wejście smoka. Jeszcze przed chwilą był na ławce, a teraz cieszy się ze zdobytego gola. Niewiele, niewiele tu brakowało, piłka uderzyła w słupek i dopiero wpadła do bramki.
Pięknie to wyglądało. Bramkarz i obrońcy do końca chyba liczyli na to, że gola jednak nie będzie.
Obrona praktycznie nie istnieje, jest cztery do zera. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Będzie strzelał? Ach, szkoda, bo to mogło wpaść. No ale musieliby mieć więcej szczęścia. Trzeba więcej atakować, jeśli chcą doprowadzić do remisu. To będzie naprawdę dużo, bardzo dużo roboty.
Ale nie mają wiele do stracenia. Trzeba postawić na to.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Strzela! Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Jeszcze jedna bramka. Kiedy skończy się ta kanonada?
No niestety dla kibiców, ale też na szczęście dla przegrywających. Już za chwilę kończy się doliczony czas gry i ten nierówny pojedynek.
pięć do zera to jest różnica dwóch klas. Katastrofalnie dzisiaj grają rywale. W ostatniej chwili przejęli. Uderzenie, strzał, ale daleko od bramki. Przyjrzyjmy się jeszcze raz sytuacji, po której padła bramka.
Hulahan. pięć do zera to rezultat tego spotkania jednostronnego. Brawa dla zwycięzców. No, z tego miejsca można